Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to jest przykre, momentami śmieszne wysłuchiwanie tej debaty, gdzie posłowie koalicji czytają z kartki historie, o których nie mają zielonego pojęcia. Moi przedmówcy nie mają zielonego pojęcia, czym są kryptowaluty, czym jest blockchain, czym są stablecoiny, czym są smart contracty. Wy nawet nigdy nie słucha-, słyszeliście tych pojęć. Pani Skowrońska z kartki nie potrafi prawidłowo przeczytać pojęcia blockchain, bo nigdy się z nim nie zetknęła, na to czuje się upoważniona, żeby regulować ten rynek i mówić branży, co dla tej branży będzie lepsze. To jest wybitnie niepoważne. Rozmawiamy to tylko dlatego, że Unia Europejska postanowiła rozporządzeniem MiCA uregulować kryptowaluty. Jak się wszyscy domyślamy, znając Unię Europejską, będą to bardzo restrykcyjne przepisy. Po wprowadzeniu rozporządzenia MiCA Unia Europejska staje się niekonkurencyjna względem Stanów Zjednoczonych, względem Azji. Stajemy się skansenem, podobnie jak przy sztucznej inteligencji, również uregulowanej przez Unię Europejską. Natomiast teraz mamy naszą wersję ustawy, która jest jeszcze bardziej restrykcyjna od już restrykcyjnej MiCI. Ma być najbardziej restrykcyjna w całej Unii Europejskiej. sto stron ustawy plus jakieś dwieście stron rozporządzeń, ponad trzysta stron przepisów, gdzie w innych państwach jest kilka stron. I wy mówicie, że to nie jest gold plating, to co można nazwać gold platingiem, jak nie to? Postawiliście tam jakieś absurdalne kary. Kara za prowadzenie obrotu kryptowalutami bez zezwolenia ma być wyższa niż prowadzenie banku bez zezwolenia. Kara za napisanie smart kontraktu, wyemitowanie tokenów to ma być wyższa niż prowadzenie banku bez zezwolenia. dziesięć milionów kary, dwa lata więzienia od sześciu miesięcy. To jest niepoważne. Wy nie rozumiecie, czym jest smart contract. Pani nigdy nie spotkała się z takim pojęciem, ale chce pani za to dawać dwa lata więzienia. Pani nie ma pojęcia, czym się pani tutaj zajmuje. Więc to jest pierwszy problem, gold plating. Ten rejestr, o którym mówicie, ma sprowadzać się do tego, że K N F decyzją urzędnika będzie mógł wyłączyć stronę internetową firmy zajmującej się kryptowalutami, czyli będzie mógł wyłączyć tą firmę, uniemożliwić jej jakiekolwiek działanie, uniemożliwić jej kontakt z klientem, bez możliwości odwołania do sądu. Kto normalny będzie inwestował w sytuacji, w której urzędnik bez możliwości odwołania do sądu będzie im wyłączał biznes, bo tak mu się wydaje, bo będzie miał zrozumienie sprawy tak jak pani poseł Skowrońska tyle o kryptowalutach będzie wiedział. W związku z czym to jest ewidentny gold plating. I chcecie wywołać efekt mrożący, zresztą pani o tym nie wie. K N F chce wywołać efekt mrożący po to, żeby nie mieli czego regulować. Drugi problem to jest sam K N F. Nie jest to instytucja właściwa do regulowania kryptowalut z tego powodu, że K N F już od wielu lat zajmuje się tępieniem kryptowalut. K N F od lat zajmuje się tym, żeby nie można było w Polsce inwestować normalnie w kryptowaluty. Firma kryptowalutowa, żeby móc prowadzić działalność, musi się wpisać do rejestru. Konsekwencją wpisania się do tego rejestru jest to, że ta firma nie założy konta bankowego w Polsce.
K N F doprowadził do tego, że firmy jeszcze próbujące działać w Polsce mają pozakładane konta bankowe za granicą i nawet podatki płacą z zagranicy, bo nie mogą w Polsce mieć konta bankowego. To jest efekt działania K N F-u. K N F się kompromitował, narażał się na śmieszność, wpisał na listę ostrzeżeń Alior Bank, T-Mobile, wpisał na listę ostrzeżeń Crypto kropka com, jedną z największych na świecie firm kryptowalutowych, regulowaną zresztą już pod reżimem MiCA na Malcie, a wy ją wpisaliście na listę ostrzeżeń. To jest kompromitacja. Ludzie z K N F-u wielokrotnie obrażali publicznie inwestorów kryptowalutowych, wykupywali specjalne akcje reklamowe mające przekonać społeczeństwo do tego, że to jest jakieś oszustwo, spekulacja, hazard. K N F nie może regulować tego rynku, bo nikt na tym rynku K N F-owi w nic nie wierzy, bo K N F jest jego wrogiem od dobrych dziesięciu lat. To jest podstawowa przyczyna. Nikt nie wierzy K N F-owi i nikt normalny nie będzie chciał tutaj inwestować, ubiegać się tą licencję, mając tak nieprzyjaznego regulatora. Ale żeby o tym wiedzieć, to trzeba mieć cokolwiek wspólnego z tym rynkiem, a nie dowiedzieć się o jego istnieniu kilka dni temu. Więc K N F nie powinien być regulatorem. Są dwa największe problemy. I teraz co można z tym zrobić? No pierwsza rzecz to oczywiście należy odrzucić tą ustawę, która się nie nadaje do regulowania tego rynku, która sprawi, że polskie przedsiębiorstwa będą musiały się wynieść za granicą, a firmy zagraniczne swoje zagraniczne licencje będą paszportować do Polski. Efekt będzie taki, że K N F nie będzie miał nic w tej sprawie do powiedzenia i chcecie to ryzyko, pani też o tym nie wie, przerzucić na zagranicznych regulatorów po to, żeby K N F nie miał kogo regulować. Więc pierwsza rzecz, odrzucić tą ustawę. Druga rzecz, wprowadzić nową ustawę, ale prawdziwe MiCA plus zero, mającą kilkanaście, może dwadzieścia stron, po to, żeby rzeczywiście nie dorzucać tych nowych rzeczy. Trzy, zobowiązać K N F, żeby przypilnował, żeby banki nie zamykały kont bankowych firmom kryptowalutowym. Jeżeli to się nie stanie, a pewnie się nie stanie, patrząc na poziom dyskusji w tej sali, to apeluję do pana prezydenta Karola Nawrockiego, żeby zawetował tę ustawę, żeby uratował tą branżę, uratował ten rynek, żeby nie przyczynił się do niszczenia polskich przedsiębiorców, do utraty wpływów podatkowych na setki milionów złotych rocznie i do utraty dobrze płatnych miejsc pracy, które również razem z tymi firmami będą się musiały przenieść za granicę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję i zapraszam pana posła Jarosława Sachajko z Republikanów.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Ten projekt ustawy jest przedstawiany jako europejska nowoczesność i szansa na uporządkowanie rynku kryptowalut. W rzeczywistości jest to kolejny krok w stronę pełnej centralizacji i kontroli obywateli przez państwo. Krok, który może zniszczyć jedną z ostatnich przestrzeni wolności gospodarczej i technologicznej. Po pierwsze, projekt wprowadza gigantyczną biurokrację i kosztowne wymogi licencyjne dla wszystkich podmiotów działających na rynku. Start-upy, giełdy kryptowalut, małe firmy będą zmuszane do tworzenia dodatkowych komórek organizacyjnych, do raportowania i opłacania nowych danin. W praktyce wyeliminuje, wyeliminuje to mniejszych graczy i pozostawi pole jedynie dla kilku największych, często zagranicznych korporacji.
To nie jest wspieranie innowacji, to ich tłumaczenie, to ich tłumienie. Po drugie, ustawa... Pani poseł, proszę nie krzyczeć. Po drugie, ustawa przyznaje Komisji Nadzoru Finansowego i organom państwowym niebezpieczne, niebezpiecznie szerokie kompetencje, możliwość blokowania domen internetowych, zamrażania i przenoszenia środków obywateli bez wyroku sądu, a nawet in, ingerowania w prywatne portfele krypto, akty, z kryptoaktywami. To jest otwarta furtka do cenzury w sieci i zamach na prawa własności. Po trzecie, projekt wprowadza mechanizmy masowej inwigilacji. Każdy dostawca usług będzie zobowiązany do gromadzenia i przechowywania danych o klientach, ich transakcjach i przekazywania ich organom państwa. To znaczy, że każdy ruch na blockchainie powiązany z obywatelami Polski będzie w pełni monitorowany. To naprawdę, czy naprawdę chodzi o to, by obiecywano wolność, by ograniczano wolność gospodarki cyfrowej? Po czwarte, nie ma w tym projekcie prawdziwej debaty o skutkach gospodarczych. Brak oceny, ilu polskich przedsiębiorców zniknie, zamknie działalność, ilu przeniesie się za granicę do bardziej przyjaznych jurysdykcji, ilu młodych ludzi zamiast tworzyć innowacje w Polsce wyjedzie, by budować swoje firmy tam, gdzie państwo nie traktuje ich jak potencjalnych przestępców. Wreszcie cała ustawa jest podporządkowana decyzjom Brukseli. Polska rezygnuje z prawa do samodzielnego kształtowania własnej polityki gospodarczej w, w obszarze kryptoaktywów. Jeżeli Komisja Europejska zaostrzy regulacje, polscy przedsiębiorcy będą musieli się podporządkować niezależnie od tego, czy ma to sens w naszym kontekście gospodarczym. Podsumowując, ten projekt nie jest ustawą proinnowacyjną. To ustawa represyjna, biurokratyczna i antywolnościowa. W imię ochrony konsumentów zabijamy rozwijający się rynek, wypychamy obywateli w szarą strefę i wzmacniamy kontrolę państwa nad prywatnymi firmami Polaków. To jest zła droga i należy ją odrzucić. Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam pana posła Włodzimierza Skalika, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Polska, posiadając wykwalifikowane kadry technologiczne, konkurencyjne koszty operacyjne oraz chłonny rynek wewnętrzny, ma wszelkie zasoby, by stać się jednym z wiodących centrów nowoczesnych finansów w Europie. W sytuacji, gdy obserwujemy silną międzynarodową konkurencję o kapitał i firmy z sektora nowych technologii, Przygotowany rządowy projekt ustawy o rynku kryptowalut przekreśla skutecznie potencjał rozwojowy Polski, jest jednocześnie szkodliwy dla gospodarki Polski. Omawiany projekt ustawy prowadzi do przeregulowania rynku kryptowalut. Krajowa komuna przebija eurokomunę. Nie mamy wątpliwości, że to właśnie lobby bankowe, lobby Komisji Nadzoru Finansowego działa celowo, by właśnie rynek ten wyrzucić z Polski. Polska jest liderem na rynku kryptowalut. Na razie mamy trzy i pół miliona użytkowników kryptowalut, a to wynika z tego, że Polacy po prostu kochają wolność. Wśród użytkowników jest duży udział młodych Polaków, którzy nie mają zaufania do sektora bankowego, ponieważ uwają, uważają i słusznie, iż sektor ten jest kontrolowany przez państwo, jest wykorzystywany do inwigilacji, jest przeregulowany i nie jest uważany za bezpieczny. Użytkownicy kryptoaktywów uważają, iż są one nowym pieniądzem, który powinien być kontrolowany wyłącznie przez jego użytkowników w sposób zdecentralizowany, odporny na cenzurę, niezależny od interesów politycznych czy gospodarczych. Próby podporządkowania tego rynku centralnym instytucjom, jakim jest Unia Europejska czy Europejski Bank Centralny, są sprzeczne z ideą wolności finansowej i bezpieczeństwa obywateli. Omawiany rządowy projekt ustawy o rynku kryptoaktywów został stanowczo krytycznie oceniony przez eksperckie środowiska zajmujące się tym rynkiem, przez podmioty funkcjonujące na tym rynku i samych użytkowników. Panie prezydencie, w przypadku przyjęcia tej szkodliwej, antypolskiej ustawy apelujemy o jej zawetowanie. Konfederacja Korony Polskiej będzie głosowała przeciwko przyjęciu tej ustawy.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Państwo oszaleliście. Chcecie zniszczyć rynek, który warty jest kilkaset milionów złotych. Nie macie Państwo pojęcia, czym są kryptoaktywa. Chcecie Państwo zniszczyć rynek, który jeszcze nie powstał. Z prostej, z prostego rozporządzenia M I K chcecie Państwo stworzyć ustawę kilkusetstronicową wraz z rozporządzeniem, to jest ponad trzysta czterdzieści stron. Cypr potrzebował jednej strony, żeby wdrożyć ustawę. Tego nie da się po pierwsze przeczytać, a Państwo nie macie pojęcia, co jest w tej ustawie. Pani poseł nawet nie jest w stanie przeczytać podstawowych terminów, które występują w tej ustawie. Pytacie Państwo, dlaczego nie K N F? Dlatego, że prezes K N F oficjalnie porównał kryptoaktywa do hazardu. W związku z tym To daje dużo do myślenia, jakie jest podejście K N F-u i jaka przyszłość czeka kryptoaktywa. Manipuluje pani opinią publiczną, pani poseł, twierdząc, że poprawki na komisji zostały przyjęte. Proszę dodać, że wszystkie państwa poprawki. Konfederacja złożyła ponad sto siedemdziesiąt poprawek, ani jedna nie została uwzględniona. Kłamie pan, panie pośle, również mówiąc o milionie złotych.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Nie ma w naszych, w naszej em, propozycji poprawek na komisji słowa tak naprawdę o tym.
Dziękuję bardzo. I zapraszam pana posła Krzysztofa Cieciórę.
Apeluję o tym, żeby ta ustawa trafiła do kosza.
Panie pośle. Panie pośle.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Panie Ministrze, chciałem zapytać się, ile wynoszą łączne koszty wdrożenia tej ustawy po stronie polskich przedsiębiorców, w szczególności małych giełd i start-upów? Czy rząd przeprowadził ocenę ryzyka odpływu polskich firm zajmujących się kryptoaktywami do innych krajów, w których regulacje są mniej restrykcyjne? Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam pana posła Witolda Tumanowicza z Konfederacji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Tak naprawdę mam tylko jedno pytanie i to retoryczne. Dlaczego wy nienawidzicie kryptowalut? Dlaczego postanowiliście zarżnąć ten cały rynek, który mógłby przynosić ogromne korzyści dla polskiego budżetu? Dlaczego postanowiliście nazwać w ogóle inwestowanie w kryptowaluty hazardem? W takiej sytuacji możemy nazwać naprawdę każdą inwestycję niemalże hazardem, ponieważ każda inwestycja rodzi pewne ryzyko. Poza tym bez ryzyka nie ma stopy zwrotu, bo to jest oczywiste, że każdy, każda inwestycja, im bardziej ryzykowna, tym ma szansę oczywiście na większą stopę zwrotu. Tak wygląda rynek. Nawet zainwestowanie w swoją własną firmę wiąże się z jakimś ryzykiem tego, że ona zbankrutuje. Więc naprawdę, jeśli nie rozumiecie jakiegoś rynku, to nie oznacza, że musicie go zakazywać.